Cześć, tu Bartosz Czekala ze strony universal memory kropka p l i kropka com. Ten odcinek powstaje, a właściwie powstał po to, żeby wytłumaczyć, jak bezpiecznie suplementować żelazo. Jeśli zastanawiasz się, po co w ogóle mielibyśmy bezpiecznie suplementować żelazo, czyli właściwie dlaczego suplementacja żelazem jest niebezpieczna, oznacza to, że prawdopodobnie nie widziałeś tego oto odcinka. Także polecam serdecznie zacząć oglądanie właśnie od niego. Natomiast skrótowiec mniej więcej będzie taki, że branie leków właśnie z żelazem, żeby wyrównać anemię, będzie cechowało się tak zwanym liniową zależnością efektu od dawki. Innymi słowy, im większa dawka, tym większe efekty uboczne. I efekty uboczne, o których mówimy, będą przede wszystkim tyczyły się jelit. Będzie występować dysbioza jelitowa, nawet w dawkach już powyżej czterdziestu miligramów dziennie. Będzie przede wszystkim występowało rozmnażanie się różnego rodzaju patogennych szczepów bakterii, takich jak choćby E. coli. Branie tego żelaza będzie powodowało rozrastanie się populacji archeonów, czyli metanogenów. Innymi słowy, żyjątek, tak możemy sobie to określić, które będą zwiększać produkcję metanu. Metan z kolei ma to do siebie, że będzie spowalniać pasaż jelitowy i będzie u wielu osób powodować zatwardzenia. Idąc dalej tym ciągiem, zatwardzenia z kolei u wielu, przede wszystkim kobiet, na przykład w ciąży, kiedy biorą to właśnie często takie leki, żeby wyrównać anemię, będą powodowały zatwardzenia na tyle mocne, że może dochodzić do szczelin odbytu. Oczywiście pomijam różnego rodzaju takie pomniejsze efekty uboczne, jak nie wiem, jakieś lekkie odczyny alergiczne, czy choćby metaliczny posmak w ustach. Natomiast w skrajnych przypadkach może dochodzić między innymi do owrzodzenia, choćby żołądka, owrzodzenia przełyku, pękania tych wrzodów i tym samym krwawienia w układzie pokarmowym. Jak mówimy o żelazie, to nie można nie wspomnieć o mięsie, a jak mówimy o mięsie, to nie można nie wspomnieć o sponsorze naszego odcinka, czyli Mięsnej Paczce. Jeśli ktoś jeszcze nie słyszał, to Mięsna Paczka jest dostawcą mięsa z certyfikowanych ekologicznych polskich gospodarstw, gdzie, jak zawsze powtarzam, ta hodowla zwierząt odbywa się po bożemu. Nie ma używanych antybiotyków na żadnym etapie hodowli i wzrostu takich zwierząt, nie ma używanych żadnych boosterów wzrostu, również hormonów wzrostu. Wszystko odbywa się naturalnie. I Mięsna Paczka działa w bardzo prosty sposób. Wchodzimy na stronę Mięsnej Paczki, to jest punkt pierwszy, wybieramy uprzednio skompletowaną paczkę, albo jeśli nasze kubeczki smakowe grają swoim rytmem, to można skompletować ze wszystkich produktów dostępnych w sklepie swoją własną paczkę. Punkt drugi, wybieramy, gdzie ma zostać dostarczona i punkt trzeci, cieszymy się dostawą takiego świeżego mięsa prosto pod nasze drzwi. Ono jest świetnie zabezpieczone warstwą izolacyjną, taka paczka jest zmrożone wszystko suchym lodem i bezpośrednio po uboju, tym samym można po prostu przełożyć takie mięso prosto do zamrażarki i wyjmować w momencie, w którym po prostu jest ochota albo czas coś ugotować. Jeśli ktoś nie zamawiał jeszcze z Mięsną Paczką, to z kodem Bartosz dziesięć jest dziesięć procent zniżki na pierwsze zamówienie. Ja jak zawsze serdecznie polecam ze swojej strony, a Mięsnej Paczce dziękuję za sponsorowanie tego odcinka. Lecimy dalej. Statystyki są tutaj dosyć okrutne, bo wychodzi na to, że z oficjalnych, trzeba podkreślić oficjalnych statystyk około sześćdziesiąt Osób, które biorą suplementy czy leki z żelazem, będzie odczuwało efekty uboczne i około pięćdziesiąt procent, a więc co druga osoba odkłada te leki z powodu właśnie tej uciążliwości tych skutków ubocznych. I zawsze tutaj powtarzam jak zaklęty, jeśli oficjalne statystyki mówią o pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu procentach, to znaczy, że w rzeczywistym świecie częstotliwość występowania tych skutków ubocznych jest dużo większa. Czemu? Po pierwsze, pacjenci nie zgłaszają skutków ubocznych lekarzowi, bo z wielu powodów, brak wiary na przykład, że lekarz coś z tym zrobi, brak wiary w służbę zdrowia, brak wiary w to, że to działanie w ogóle ma jakikolwiek sens. Nawet jeśli takie skutki uboczne zostaną zgłoszone lekarzowi, to lekarz, no właśnie, nie zawsze po prostu przekaże odpowiednim instytucjom, że to wystąpiło, tylko wydaje mi się, że wiele osób się niestety spotkało z taką znieczulicą, że o nie, to coś w twojej głowie i tak dalej. Tym samym, no właśnie, jakby ten łańcuch przekazywania informacji do tych źródeł, przepraszam, agregatów informacji różnego rodzaju instytucji jest na tyle upośledzony, że jeszcze raz mam zawsze olbrzymie, olbrzymie wątpliwości, czy rzeczywiście ilość tych skutków ubocznych procentowo, które oficjalnie się podaje, jest rzeczywistą. Najprawdopodobniej nie jest. Cały kłopot polega na tym, że organizm, tak jak mówiłem w tym poprzednim filmiku, jest w stanie regulować poziom żelaza tylko w jeden sposób, na wejściu, czyli w momencie po prostu tego, jak ten, ten, to żelazo, nieważne czy w formie pokarmu, czy w formie leku, będzie umieszczane w układzie pokarmowym. Kiedy już to żelazo znajduje się w organizmie, organizm nie ma żadnych możliwości regulowania jego poziomu i na pewno wszystkie osoby, które cierpią na hemochromatozę albo znają tą chorobę, wiedzą, o czym mówię, bo nie bez powodu zaleca się tam upuszczanie krwi. Czyli w zasadzie, ok, mam wysoki poziom żelaza, nic z tym nie zrobimy, poza tym, że możemy spuścić po prostu krew z człowieka, żeby tego żelaza było mniej. W tym przypadku będzie dochodziło do znacznego, znacznego zwiększenia puli wolnych jonów żelaza. I zwyczajnie w normalnych warunkach takich fizjologicznych ta pula wolnych jonów żelaza jest bardzo, bardzo mała. I nie bez powodu organizm stara się za wszelką cenę wiązać żelazo. Czy, czy to poprzez, nie wiem, transportery, transferyny, czy, to, czy ten nasz spichlerz żelaza, ferrytynę, bo wolne jony żelaza są bardzo toksyczne. One będą bardzo, bardzo łatwo wchodzić w różnego rodzaju reakcje. Klasycznym przykładem jest oczywiście to, że wolne jony żelaza będą wchodzić w reakcję z wolnymi rodnikami, aby produkować rodniki hydroksylowe w reakcji Fentona. Natomiast mogą również ogólnie zwiększać pulę różnego rodzaju reaktywnych form żelaza, ba, nawet jako taka ciekawostka dla osób, które oglądają kanały regularnie, osta- w ostatnim odcinku wspominałem o tym, jak łatwo różnego rodzaju oleje roślinne, takie słonecznikowy, rzepakowy, przede wszystkim oleje z ziaren, będą przechodzić peroksydację, a więc można powiedzieć rozkład tej struktury lipidowej. I w momencie, w którym będziemy mieć dużą ilość wolnych jonów żelaza i będziemy, te wolne jony żelaza będą wchodzić w styczność z różnego rodzaju wielonienasyconymi, nie, no, wielonienasyconymi, przepraszam, kwasami tłuszczowymi, to wtedy właśnie te wolne jony żelaza będą powodować dużo, dużo, dużo szybszą peroksydację. Jak zawsze polecam ruszyć głową. Jak to będzie się miało choćby do sytuacji, w której mamy osobę, która suplementuje takie żelazo i będzie smażyła na przykład na olejach roślinnych. Wiesz, to jest masakra, co tam będzie się działo w, w ciele. Ale nawet można spojrzeć na to z punktu widzenia osób, które są chore metabolicznie, bo upośledzenie naszego metabolizmu, czyli generalnie insulinooporność, tak, czy występowanie już cukrzycy, ma to do siebie, że będzie, już nie będę opisywać mechanizmu, zwiększać pulę wolnych jonów żelaza. Jeśli ktoś jest chory metabolicznie i takie osoby oczywiście bardzo często mają absolutnie kijową dietę i ta anemia będzie występować częściej. Jeśli takie osoby zaczną brać suplementy żelaza, mamy właśnie tą całą rzeźnię, jeśli chodzi o efekty uboczne i czas, czasami bardzo poważne efekty uboczne. Także warto mieć to, to wszystko w pamięci. Mam nadzieję, że ten skrótowiec się podobał i nie był zbyt złożony, żebym nie musiał potem czytać tych nielicznych komentarzy w sekcji, że Bartek, ty za bardzo komplikujesz, że po co te ciężkie nazwy wszystkie. Sorry, musiałem to z siebie wyrzucić. Natomiast przecież hej, przecież o to chodzi, żeby czy nauczyć się czegoś nowego, a nie można nauczyć się czegoś nowego, jeśli nie usłyszy się czasami ciężkich nazw i, i bardziej jakichś złożonych koncepcji. Natomiast przechodząc stricte do rozwiązań, pierwszy krok to jest zmienić formę suplementowanego żelaza. Bo typowo, tak jak wspominałem, przypisuje się siarczan żelaza i on jest oczywiście skuteczny, jeśli chodzi o wyrównywanie anemii. Jaki jest kłopot? Daje dużo efektów ubocznych klinicznie. Więc można zastąpić właśnie siarczan żelaza różnego rodzaju związkami żelaza, które są związane z polisacharydami. Czyli innymi słowy, związkami, które składają się z wielu cząsteczek cukru. Będziemy mówić tutaj o związkach takich jak dekstran, maltoza, sacharoza. Nie będę wymieniać po prostu tych, tych wszystkich substancji, bo no właśnie, można poprosić po prostu o to najzwyczajniej w świecie lekarza. Jeśli chodzi o taką formę, która nawet jest dostępna właśnie w formie suplementów, a nie w formie leków, to ja osobiście bardzo, bardzo polecam diglicynian żelaza. Jeszcze raz można kupić po prostu jako suplementy, bo właśnie działa świetnie wciąż jeśli chodzi o wyrównywanie anemii, a jednocześnie daje dużo mniej skutków ubocznych. Tutaj wrzucę na ekran taki przykładowy suplement firmy Xenico i nie bez powodu wrzucam jakby suplement firmy Xenico, bo to jest firma, gdzie, którą miałem okazję odwiedzić, zaprosili mnie, pogadałem sobie, fantastyczni ludzie, fantastyczna jakość produktów. Odcinek nie jest sponsorowany, żeby ktoś się nie czepiał, więc mogę z czystym sumieniem polecić. Kolejny krok to suplementacja. I co można sobie wziąć? Można na przykład wziąć probiotyki. Są fajne badania, które pokazują, że właśnie suplementacja z tymi związkami żelaza bakterii Lactobacillus fermentus jest w stanie znacznie zmniejszyć różnego rodzaju skutki uboczne tej suplementacji.
I też powodem jest to, że sama ta bakteria będzie miała to do siebie, że ona będzie pozwalać konwertować żelazo trójwartościowe do, do żelaza dwuwartościowego, które jest po prostu lepiej wchłaniane. Żelazo hemowe jest przykładem żelaza dwuwartościowego i tym samym po prostu sama ta suplementacja będzie skuteczniejsza nawet w mniejszych dawkach poprzez właśnie usprawnienie tej konwersji. Druga rzecz, którą można potencjalnie wziąć, to tak zwane gosy, czyli galaktooligosacharydy. I galaktooligosacharydy mają to do siebie, że one będą zmniejszać, czyli można powiedzieć zakwaszać P H w jelitach, co oczywiście będzie sprzyjało też lepszemu wchłanianiu żelaza. I również mają to do siebie, że będą pro-, promować po prostu taki zdrowy wzrost tych bakterii komensalnych, więc naturalnie bytujących w naszym organizmie i będą jednocześnie zmniejszać szanse rozmnażania się różnego rodzaju nadmiernego patogennych bakterii. Dodatkowo można jeszcze dopowiedzieć, że są badania, które pokazują, że branie tych gosów, czy jeszcze raz galaktooligosacharydów z laktoferyną daje jeszcze lepsze efekty. Te jakby trzy rzeczy można sobie suplementować, jeszcze raz Lactobacillus fermentum, gosy, czyli galaktooligosacharydy albo galaktooligosacharydy właśnie z laktoferyną. Kolejnym krokiem jest po prostu zakwaszenie żołądka, o którym właśnie mówiłem te, też w poprzednim filmiku. Bo jeśli dodatkowo zakwasimy żołądek, to, to będziemy sprzyjać właśnie lepszemu wchłanianiu żelaza. Co to znaczy? Możemy używać najzwyczajniej w świecie mniejszych dawek tego żelaza. I jak można zakwasić żołądek? Takie trzy proste rady to jest branie witaminy C, pozwala właśnie lekko zmniejszyć P H żołądka. Nawet dawki takie przed posiłkiem, do, do trzydziestu minut przed posiłkiem, jak jeden gram już, już będą pomagały osiągać taki efekt. Można brać ocet jabłkowy, czy pić ocet jabłkowy oraz z klasyków oczywiście możemy po prostu brać enzymy trawienne takie jak betaina H C L. Punkt czwarty, wydaje mi się, będzie bardzo prosty, po prostu właśnie brać mniejsze dawki. Oczywiście, żeby było jasne, ten punkt można oczywiście łączyć choćby z poprzednim, takim jak, jak zakwaszenie żołądka, czy nawet oczywiście tymi suplementami. Wszystkie te rady, które tutaj wymieniam, one tak naprawdę są wszystkie praktycznie do wdrożenia jednocześnie, żeby zagwarantować absolutnie najlepszy możliwy profil bezpieczeństwa, jednocześnie wciąż osiągając te pożądane efekty. Natomiast tak jak mówiłem, te, te dawki ogólnie do czterdziestu miligramów żelaza dziennie będą miały to do siebie, że no, nie będą specjalnie dawać efektów ubocznych albo będą one praktycznie niezauważalne i to mówię o samych mniejszych dawkach. Oczywiście jeszcze raz, jeśli połączymy te mniejsze dawki z innymi radami, to można właściwie w pełni wyeliminować potencjalne efekty uboczne. Warto podkreślić, że to nie jest tak, że te mniejsze dawki do czterdziestu miligramów można stosować u, u każdej osoby, bo są przypadki po prostu tak, tak zwane ostre, gdzie trzeba dawać większe dawki. Natomiast jeśli jest to tylko możliwe, to zawsze polecam po prostu Brać najwyżej jakiś dłuższy czas to żelazo, natomiast mniejsze dawki, jeszcze raz, żeby nie wystąpiły żadne efekty uboczne. Punktem piątym są kroplówki. Jak opisywałem właśnie w tym poprzednim filmiku, są związki żelaza, które właśnie są specjalnie opracowane na potrzeby podawania ich w kroplówkach i one dają dużo mniej efektów ubocznych. Też oczywiście jest pomijany tutaj układ pokarmowy, jeśli chodzi o tą ścieżkę wchłaniania. I jeśli chodzi o skutki uboczne, w zależności od skutku ubocznego konkretnego, o którym mówimy, one będą występować przy podawaniu żelaza kroplówką cztery do sześciu razy rzadziej. Innymi słowy, no jest to znacząco, znacząco zmniejszona liczba występowania tych efektów ubocznych, choćby takich jak wymiotowanie. Natomiast nikogo chyba nie muszę przekonywać, kłopotem jest cena, cena jest po prostu wyższa w tym przypadku i sama niedogodność brania, więc oczywiście jest to wszystko do, znowu do ważenia, tak? Czy, czy ten lepszy profil bezpieczeństwa jest czymś, co rekompensuje mi koniecznie jakby niedogodność brania żelaza w tej formie. Ostatnią, szóstą radą i uważam, że absolutnie najciekawszą, najbardziej fascynującą ze wszystkich jest tak zwane intermittent dosing, czy innymi słowy suplementacja przerywana żelaza. Coś, co i mam nadzieję, że zaraz Was również do tego przekonam, coś, co powinno być w większości gabinetów lekarskich absolutnym jakimś kanonem, absolutnym standardem, ze względu no właśnie na bardzo, bardzo korzystny stosunek skutków ubocznych do korzyści. Wydaje mi się, że sama nazwa już zdradza mniej więcej na czym, na czym to będzie polegać, tak? Nie mamy stałego dawkowania, tylko mamy dawkowanie przerywane. W przypadku tego dawkowania zamiast brać jakąś konkretną dawkę codziennie, będziemy brać większą dawkę jeden do trzech razy w tygodniu, w zależności po prostu od badania czy, czy protokołu, który oczywiście będzie zależny od pacjenta. I oczywiście zaraz przejdę do badań, które pokazują, jak cholernie efektywne jest to podejście. Natomiast już teraz warto wspomnieć, że w tym przypadku, mimo bardzo wysokiej efektywności, spadek występowania skutków ubocznych jest olbrzymi. W zależności od znowu od badania konkretnego, które byśmy sobie czytali, omawiali, to jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, nawet osiemdziesiąt procent, więc po prostu głowa mała, jaka to jest olbrzymia korzyść. Natomiast oczywiście są też inne korzyści. Jest to mniej upierdliwe, tak? W momencie, w którym codziennie trzeba pamiętać, że bierzemy jakiś tam związek żelaza, to jest to no właśnie bardziej uciążliwe niż jeśli musimy wziąć taki suplement raz czy dwa razy w tygodniu. Kolejną rzeczą jest to, że po prostu koszty są mniejsze najczęściej w przypadku te, takiej suplementacji, bo koniec końców bierzemy tego żelaza mniej. Ostatnią rzeczą, o której tutaj warto wspomnieć, dlaczego mechanistycznie wciąż jest to możliwe, no bo może się wydawać dziwne, tak? Niby bierzemy mniej żelaza i to uzasadnia ten lepszy profil, czyli mniej występowania skutków ubocznych, ale czemu efektywność wciąż jest wysoka? No bo organizm ma to do siebie, że najzwyczajniej w świecie będzie jeszcze raz Regulować żelazo na wejściu. Jeśli będziemy dostarczać dużych dawek żelaza codziennie, to organizm w pewnym momencie powie: ej, hola hola, tego jest za dużo, musimy zmniejszyć wchłanianie tego żelaza. I w tym momencie zaczyna podwyższać poziom takiego hormonu produkowanego przez wątrobę, który nazywa się hepcydyna. Jeśli hepcydyna jest wysoko, zaczynamy wchłaniać mało żelaza. No i oczywiście, jeśli chodzi o to przerwane dawkowanie żelaza, nie będziemy mieć tego kłopotu, czy ten kłopot będzie występować w minimalnej ilości, bo podajemy żelazo owszem w większej dawce, ale dużo, dużo rzadziej i organizm nie zaczyna po prostu adaptacyjnie zmniejszać tego wchłaniania żelaza. To wchłanianie jest cały czas na takim satysfakcjonującym poziomie. Jest to absolutny klasyk, który powtarzam na kanale. Ciało nie jest debilem. Ciało zawsze będzie starać się dążyć do homeostazy, czyli równowagi, jeśli tylko i wyłącznie pozwolimy mu na to. Natomiast najgorsze, co można zrobić, właśnie to zamiast jakimiś złymi decyzjami spuścić baty ciału czy organizmowi raz na jakiś czas, jeśli będziemy robić to praktycznie codziennie. Bo wtedy to jest, cóż, odzwierciedlenie kariery profesjonalnego boksera, tak, który dostaje po prostu codziennie po gębie i wiadomo, że po roku czy dwóch, kiedy słucha się wywiadu z taką osobą, zaczyna to brzmieć mniej więcej w ten sposób.
Walka była dobra, a walczyłem jak mogłem, ja biłem, no on bił mocniej.
I tak to wygląda, jeśli chodzi o organizm, który będzie codziennie dostawać te dawki żelaza. Więc tym samym to podejście przerwane jest dużo, dużo wydajniejsze właśnie jeśli chodzi jeszcze raz wyrównywanie anemii i zmniejszanie ilości występowania skutków ubocznych. Zaczniemy sobie z grubej łuły, bo chodzi o metaanalizę i przegląd systematyczny właśnie suplementacji przerywanej żelazem u kobiet w ciąży. Ta metaanaliza, i przypominam nieustannie, metaanaliza jest to badanie, które podsumowuje poniekąd wnioski płynące z jakiejś puli badań, które wchodzą w skład tej metaanalizy, aby po prostu zwiększyć siłę wnioskowania statystycznego. Więc generalnie ta metaanaliza i przegląd systematyczny uwzględniały wnioski różnego rodzaju i odkrycia płynące z dwudziestu sześciu badań, w których wzięło udział ponad cztery tysiące trzysta osób. I te wartości, o których mówiłem wcześniej, czyli sto dwadzieścia miligramów i sześćdziesiąt miligramów, nie były przypadkowe, bo to były właśnie dosłownie dawki z tego badania. Bo badano, jak codzienna suplementacja żelazem w wielkości właśnie sześćdziesięciu miligramów będzie wypadać w porównaniu do suplementacji przerywanej żelazem sto dwadzieścia miligramów i ta suplementacja przerwana w zależności od badania była albo raz w tygodniu, maksymalnie do trzech razy w tygodniu. Większość jednak e, tych badań uwzględniała te protokoły jeden, dwa razy w tygodniu. Generalnie wnioski były takie, że oczywiście ryzyko wystąpienia skutków ubocznych gwałtownie spadło, było odnotowywanych naprawdę bardzo, bardzo niewiele tych skutków ubocznych u kobiet w ciąży. Natomiast uwaga, efektywność była praktycznie porównywalna.
Innymi słowy, można było wciąż mieć praktycznie identyczne efekty, drastycznie zmniejszając ilość efektów ubocznych. Jeszcze raz, to jest metaanaliza, tak? dwadzieścia sześć badań było uwzględnionych. I mam nadzieję, że to już właśnie podpowiada Wam, dlaczego uważam, że to powinien być absolutny standard u większości osób, które trafiają do gabinetów lekarskich. Tak, żeby nie, nie było tych koszmarnych statystyk, że co druga osoba musi odłożyć te leki czy suplementy ze względu na występowanie znaczącej ilości skutków ubocznych. Dzięki serdecznie jeszcze raz za wysłuchanie tego odcinka. Przede wszystkim, jeśli właśnie w swojej rodzinie masz, czy wśród znajomych masz kogoś, kto będzie, czy bierze takie leki i suplementy, warto podesłać ten, ten filmik. Oczywiście głównie będzie tyczyło się to pań, bo naprawdę można komuś zaoszczędzić mnóstwo, mnóstwo różnego rodzaju bólu i nieprzyjemności. Oczywiście inne jakieś anegdotki medyczne, pytania, komentarze, przemyślenia są mile widziane w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na jak najwięcej z nich, jak jeśli oczywiście czasowo dam radę. Polecam klasycznie swoje flagowe kursy Vocabulary Labs, gdzie pokazuję, jak nauczyć się dowolnego języka, by przestać płacić non-stop za różnego rodzaju aplikacje, korepetycje, nigdy się nie kończące szkoły językowe i tak dalej i tak dalej. Kurs jest w pełni uniwersalny, czyli można nauczyć się dowolnego języka, niezależnie od rodziny języków, z której pochodzi. Kurs Kuźnia Ekspertów, czyli Experts Incubator, gdzie pokazuję z kolei, jak opanować dowolną dziedzinę od A do Z, jak zapamiętywać informacje, tworzyć rozumienie, wdrażać informacje, jak tworzyć pętlę informacji zwrotnej. I znowu kurs jest uniwersalny, przyda się praktycznie każdej osobie, która po prostu chce lepiej się uczyć. Tak, przyda się studentom, przyda się maturzystom, jeśli chcą po prostu dobrze zdawać egzaminy czy, czy maturę. Przyda się osobom, które chcą się przekwalifikować z jakiegoś powodu i po prostu potrzebują nabyć wiele nowych umiejętności, nową wiedzę. Przyda się osobom, które już mają świetną pracę, ale po prostu potrzebują zdać jakieś dodatkowe egzaminy, certyfikaty, żeby wiedzieć więcej i zabłysnąć jeszcze jaśniej w tej swojej firmie, a nawet osobom, które po prostu chcą więcej pamiętać z tego, co czytają, z tego, co słuchają. Trzy piosenki rockowe w pierwszym komentarzu pod filmikiem, żeby miło spędzić czas również po wysłuchaniu tego odcinka. Badania będą znajdować się, na które się powoływałem, w opisie. Również w opisie jest link do mojego newslettera, można kliknąć ten link, wyskakuje okienko, tam można wprowadzić swój adres mailowy i tam z kolei wysyłam różnego rodzaju artykuły na tematy właśnie nauki języków obcych, produktywności, poprawy pamięci i sporadycznie analizy badań naukowych. I na koniec, jeśli spodobały Ci się informacje, które wymieniałem w tym filmiku, chciałbyś je przyswoić jak najszybciej, opcja ta jest dostępna dla patronów kanału. Mogą oni ściągnąć właśnie wszystkie te informacje z filmików w formie łatwo dostępnych elektronicznych fiszek. Do tego odcinka i nawet stu parunastu patronat kosztuje czterdzieści złotych miesięcznie i można nawet na miesiąc się zapisać, jeśli ktoś ma taką ochotę. I na koniec dla patronów również dostępne jest osobne forum, gdzie można mi zadawać różnego rodzaju pytania oraz sekcja badanie tygodnia, gdzie raz w tygodniu omawiam najciekawsze badanie danego tygodnia wraz z moim komentarzem i często odniesieniami do innych badań naukowych. Dzięki jeszcze raz za wysłuchanie tego odcinka i do zobaczenia niedługo w następnym.